Siema! Witajcie w drugim dniu Gostkonu. Jest dzisiaj sobota i będzie wielka robota.
Fakty, no będzie duża robota.
Będzie, no.
No ja będę, kurde, a miało mnie nie być.
Właśnie.
Miało go nie być, a jest. Gościu nam spadł z nieba.
Największy dzień Gostkonu, najwięcej roboty, najwięcej imprez.
Taki duży był?
Także <laughs> zapraszamy do oglądania.
I przy okazji niedługo rusza nasz nowy kanał Gwardia, także zapraszamy do oglądania i subskrybowania. Miłego oglądania. Jest ciężko, bo nam zabrakło kabli, ale to nic, Pipczok zaraz jakiś znajdzie. Może nie będę robił szczególnego oprowadzania, bo to zaraz się zrobi później. Tutaj będzie informacja, też jest teraz syf jak gnój, ale to też się później tutaj są w ogóle magnesiki, które ręcznie robiliśmy. Bardzo ładne, myślę, jest, dziewczyny u nas dały czadu, bo chłopacy nie robili.
Absolutnie.
Tak, i czy coś jest jeszcze do pokazania? Możemy pokazać wam jedną mega ważną sprawę. No mamy teraz 10. edycję Gostkonu, więc jakoś fajnie było to jakoś obchodzić, więc tutaj mamy wystawę. Mamy tutaj taką krótką, podsumowującą kartkę. Mamy tutaj oczywiście pana Przemysława Pawlaka, dyrektora biblioteki, pana Mikołaja Rogale, wicedyrektora Szkoły Podstawowej nr 5 i Tomek Teodorczyk, proszę bardzo. No i tutaj mamy wystawę wszystkich plakatów od drugiej edycji, bo pierwsza nie miała plakatu.
Mhm. Oczywiście.
No i co? To ja myślę, że jak przejdziemy tutaj wszystkie plakaty, to myślę, że to jest tyle. I widzimy się za chwilę. My idziemy dalej ogarniać Gostkon.
A jaki humor na Gostkonie?
Jest dobrze, ale jest ciężko fest.
Jest ciężko.
Nie, deficyt stołów. Jesteśmy w szkole, jest deficyt stołów, to jest niepoważne.
Siema, co tam?
Siema. Miałeś zapytać, jaki humor na Gostkonie.
Jaki humor na Gostkonie?
Humor gituwa.
Kameruję? Chyba ta. Siema, witajcie w kolejnym dniu. Wiem, że już z tego dnia były nagrywane pewnie vlogi przede mną, ale ja też tu jestem kamerzystą, więc też się z wami przywitam, elo. Zrobimy taki przegląd, bo jest godzina... Czekajcie, bo kamerą muszę ruszyć. <laughs> Jest godzina... Nie złapię, ale wierzcie mi, że jest 11:23. I lecimy ponagrywać, co się dzieje aktualnie na Gostkonie, także zapraszam. Dobra, teraz idziemy sobie na dół, słyszę tam jakąś imprezę. Tam są koledzy RPGowcy. Zobaczymy, co u nich. Dzień dobry, koledzy RPGowcy, co u was?
Sprawdzamy, jak po fińsku wymawiamy słowo liść.
I jak wymawiamy po fińsku słowo liść?
A więc poniżej znajdziecie zwroty przydatne do pisania listu bądź maila po fińsku i to nie jest strona, której szukałem. Liść po fińsku to lehti.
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 The more you know.
A co prowadzicie dzisiaj w ogóle?
Tak.
Będziemy dzisiaj zajmować się botaniką po fińsku.
O, <laughs> to będzie na pewno ciekawe. To ja wam nie przeszkadzam. Powodzenia wam życzę.
Godzina 13, zaczynamy. Wpadajcie śmiało.
Oh yeah. Dominika.
Nie wiem, co się dzieje.
Nie wiesz?
Nie wiem.
A może wiesz, że jest teraz Gostkon?
A może wiesz, że mnie właśnie uderzyłeś mikrofonem?
Tak?
No.
A ja wiesz, że nie widzę mikrofonu. <laughs> Jasina, co tu się dzieje?
Zaraz powiem.
No to musisz powiedzieć.
Ja się też nie wiem. Dzieje się to, że się rozpoczął Gostkon, nie? Ogólnie jakieś, nie wiem ile minut temu.
Cześć, Anita.
Jest straszny ruch, bo jest pełno ludzi. My nie nadążamy z opaskowaniem, zapinaniem opasek. Tutaj się dzieje, prawda, jakaś papierologia znowu. Nie wiem, naprawdę jest niesamowity chaos, ale...
Tu jest w ogóle rzecz, której się nikt nie spodziewał.
Czesław Niemen?
Powiem wam, drodzy widzowie, że jest aktualnie tłum ludzi. No zresztą sami zobaczcie, to jest tylko i wyłącznie wejście, a jest tu ludzi w bród. A na Gostkonie, znaczy na Games Roomie miałem powiedzieć, jest jeszcze więcej, już mnie wołają.
Że nasze tańce się rozpoczynają też za 5 minut i tańce na to powiedzieć, że będą się znajdować tutaj na boisku.
Siema, witajcie w kolejnym dniu. Już to mówię po raz 10, bo już ktoś mnie nagrywa po raz 10 dzisiaj. Dzisiaj was oprowadzimy, teraz raczej oprowadzimy was po Gostkonie, bo już trochę ludzi jest, więc będzie zamęt i o to chodzi. Bo ten film ma być taki, wiecie. Ale tymczasem zobaczymy wystawców i jakie nam wystawy przygotowali.
Także jeżeli to jest ostatni moment, aby podejść nauczyć się układania jakichś zwierzątek z papieru, tak jak to robi profesor
Tu widzimy ewidentnie figurki z papieru. Wyglądają potężnie. Tu mamy, prawda, wystawców naszych. Możecie pokiwać ładnie.
teraz po polsku, dom z papieru.
I oczywiście pamiętamy, nie dotykamy.
Rozpoczyna się wykład. Symfonia geometrycznej o muzyce w grach planszowych
Idziemy dalej. Mamy kolejne figurki, te już nie z papieru i trochę większe.
wykładowej. A tutaj znów idzie Dominika.
Batmanowe, nie batmanowe.
Może Dominika coś wspomnieć ciekawego do mikrofonu.
No trochę tego jest. Jest w sumie śmiesznie. Idąc dalej, mamy planszówki najróżniejsze. Nawet mamy taką bardzo drogą grę. Wiedźmin, Stary Świat. Więc nówka, jednocześnie bardzo droga.
I po raz kolejny powtórzę ostatnią rzecz.
Idziemy dalej, prawda?
Dziękuję, Dominika. Także ostatnio jeszcze raz powtarzam, że mamy warsztaty origami.
W sumie to z Games Room teraz nas czeka dłuższe przejście, więc zrobimy cięcie.
Ostatnia szansa na zapisywanie się.
Dokąd idziemy?
Idziemy odwiedzić strażaków, którzy mają sikawki. I będą...
Bo nas nie polali.
Oby nie, bo mamy bardzo drogi sprzęt.
Oj. Oby rzeczywiście.
Zapytam się, co tam mają za sprzęcior, niech nam pokażą, co mają na posiadaniu w wozie bojowym.
O. Dobry pomysł.
<laughs>
Wóz bojowy. Abym w sumie walnął.
Dzień dobry, my tu przychodzimy z takim vlogiem w ramach <laughs> Gostkonu. Co tu się dzieje w ogóle?
Czekamy na waszych uczestników, żeby przyszli ostudzić swoje gorące głowy.
Trzeba ich zawołać w takim razie. Dobra, coś trzeba załatwić. Pokażecie nam, co macie w samochodzie? Ciekawego?
No nie możemy pokazać wszystko.
Kurde, powiedziałbym, że pierwsze na YouTubie, a to nie będzie pierwsze na YouTubie.
Ziu.
No, jest trochę sprzętu.
No jest sprzęcior.
Agregat prądotwórczy i do tego pompa zanurzeniowa elektryczna do wykorzystania, jeżeli są zalane pomieszczenia w budynkach. Przez to elektryczna, że nie emituje spalin, czyli można wykorzystać w budynku, tak. Piętro wyżej pilarki do drewna, do żelbetu, do piła uniwersalna, która tnie poszycie dachowe, czy to jest stalowe, czy drewniane, łańcuch odpowiedni umożliwia cięcie i tak dalej.
Tym ściągacie kotki z drzew, tak?
Nie, koty to już jest ten drabina.
<laughs> Przeszłość. O, drabina. A macie drabinę?
No, drabina ręczna do rozkładania, tak?
<laughs>
Pneumatyczna jest na wyposażeniu PSP w Gostyniu.
O, sprzęt jest. Jest ładny.
Tak, obok cała armatura wodna,
Trochę tych węży jest.
węże prądownice, rozdzielacze.
Ile one mają metrów w sumie?
Jeden wąż 20 metrów.
A tak max ile macie w wozie to jest ile?
No mamy tu jest z tej strony 8, z drugiej strony 8 i tam mamy 5, czyli mamy no 16, 21 węży.
Sporo dosyć.
Czyli 400 metrów linii.
400 metrów, nie? Ponad. Siema, jesteśmy w informacji, w głównym holu, w wejściu. Tu mamy właśnie centrum informacji, ale tu jest za dużo ludzi, idziemy dalej. Oprowadzimy was po reszcie naszego obiektu. Oczywiście jak na Gostkon przystało, wszędzie są bardzo śmieszne memy. A ten mem jest akurat trochę rel, niżeli śmieszniejszy. To jest Marcin.
Elo, to jestem ja, Marcin.
Przed chwilą wykład miał. Ale idziemy dalej. Teraz przed nami bardzo długi korytarz, który doprowadzi nas do dalszej części. Tu już jest trochę spokój, jest trochę echo, więc będzie to na pewno słychać. A tutaj mamy naszą wystawę.
Tak, ona już była pokazywana, więc...
Okej, idziemy dalej. Tym pięknym korytarzem i wchodzimy do domu tańca. Tutaj się tańczy w Just Dance, to jest taka gierka, pewnie w nią graliście, nie?
Potwierdzam.
Tu wejdziemy i pokażemy.
Ja może pokażę logo.
Jest piękny ekran.
Piękny ekran.
Sam rozstawiałem.
Piękne
Tu są fajne piosenki.
No ja może pokażę tutaj...
Pokaż Jęgę.
Jędra.
Jęga.
To jest wykonawca, ja byłem pomysłodawcą.
Działa, działa!
Działa. Ma być dobrze. Nie, nie, czekaj, jak to było? Ma być...
Jest tanio.
Nie, ma być tanio, jest tanio. Ma być dobrze, jest tanio. Jak się bawisz, Wrocek, na Gostkonie?
Oj, rewelacyjnie się bawię. Nigdy się tak świetnie nie bawiłem jak w tym roku na Gostkonie, powiem szczerze. Nie no,
Dużo ludzi, nie?
szczerze jestem bardzo szczęśliwy i zadowolony z tej edycji, bo jest mnóstwo ludzi, mnóstwo dobrej zabawy.
Przed nami na przykład są warsztaty komiksowe z naszym przyjacielem Arturem. Sobie tak kukniemy.
Ludzie tam malują, rysują, komiksują. Polecam. Idziemy dalej. Trzeba się cofnąć, ale już świat się zmieni za zakrętem. Jest Aga. Jest też sala warsztatowa. Widać, widać. Wejdziemy na chwilę do środka. Ludzie mówią. Nie będziemy przeszkadzać. Tu mamy salę wykładową. Widzę, że Filip sobie już sam poradzi.
Jestem sprytny chłopak.
Tomek, ile mamy uczestników?
Mamy 500 uczestników Gostkonu 2023, 10. edycja.
Edycja.
Brawo!
Sucho klatę.
Wejdziemy sobie na cichaczu do piwnicy RPG. Bo tam się już dzieją cuda. Na cichacza.
To teraz się nie przewrócić z tą kamerą.
Będą grać. Nie będziemy im przeszkadzać. Lecimy dalej. Pójdę bokiem, żeby nie musielibyście oglądać mojej zgrabnej pupci. I dobrze, teraz już ostatnie tutaj rzeczy nam zostały. Robotyka. Już coś tu jeździ. Tu się programuje roboty i one coś jeżdżą. Nie wiem, czy będą walki robotów, ale będą.
Będą. Mają być.
Coś trzeba nagrać, bo to będzie ciekawe. Tu mamy strefę klocków Lego, czyli jakbyście mogli się domyślić, Lego.
What?
Dużo Lego.
To jest bardzo dużo Lego.
No. Idziemy dalej. <laughs> A tu mamy warsztaty plastyczne. Tu też się dzieje magia. Młodzi artyści tu powstają właśnie. I nie tylko młodzi, ci starsi też. Wracamy do czerwonego Ferrari, co gasi pożary.
Zgadzam się.
Ma się kawkę i węża, co się mocno napręża. Dobra, idziemy.
Zobaczmy, bo zaraz będzie burza.
Oglądamy dalej, więc <laughs> dużo musimy.
Też was wystraszył?
Nie.
To jest tak zwane szybkie natarcie, się nie trzeba rozwijać żadnych dodatkowych noży. Pytamy i można rozwijać bębna.
Pytaj od razu.
U góry pompa pływająca, czyli można ją położyć na wodzie, sobie pływa i usuwa wodę z zalanych terenów otwartych. Po prawej pompa szlamowa, czyli wody brudnej, zalany teren posesji.
No.
Wentylator oddymiający, czy torba medyczna, deska hydrauliczna.
Trochę tego sprzętu jest w tym wozie. O, jest.
Na ciężkim samochodzie to praktycznie brakuje tylko urządzeń hydraulicznych, no ale to jest bardziej auto przeznaczone do działań gaśniczych niż ratownictwa medycznego.
Mam takie pytanie, bo mam niespełnione ambicje z dzieciństwa.
Śmiało, jak do środka śmiało.
Oh yeah, udało się w końcu. Dobra. Kamerujesz, nie?
Kameruję.
Możesz mi dać kamerę.
To już się kameruje.
To już się kameruje!
Robi wrażenie.
Oczywiście.
Dziękujemy panowie. Jestem tak zadowolony, kurde, mam nadzieję, że strażakom jakoś humor poprawiliśmy. Pozdrawiam, jak to oglądacie.
Witamy. Ze mną są Ola i Pipczok. Idziemy pokazać wam Dominikę, bo wygląda strasznie. A to pan Mikołaj.
To nie Dominika, ale też strasznie wygląda.
Tam jest jeszcze.
No, trochę by się przydało.
Nie możecie to teraz wchodzić. Ania, powiedz mi. Jeszcze chwila. Jeszcze chwila.
Drodzy widzowie, tutaj mamy skóra z węża jadowitego jajek, to mamy tutaj dla was folię, jak ochraniacie konwenty, tu sprzedam 500 zł, no w jakichś sklepach to macie po 1000, tu mnie tu jest po 500. Ja, ale ten...
Kłamie.
Nie kłamie.
Kłamie.
Tutaj, Sowa, sowa, sowa.
kłamie.
Krzyk mody we Wenecji, krzyk mody we Wenecji, no dla was, drodzy widzowie, 20 zł, a po 500 chodzi na wybiegi. A nawet balony, jak może chcecie kupić. Sztuka, no 50 groszy niech stracę nawet, nie? Albo paragonik, o, będziecie mogli wychodzić przez kasy samoobsługowe, no to taka wejściówka darmowa, no i grzech nie skorzystać.
Co robicie?
Gramy, udajemy postacie, gramy w LARPa, my jesteśmy NPC-tami, które dają zadanka i kościki i muszą pomóc ludziom odkryć, jak połączyć w sobie duszę, ciało oraz rozum. Ale ja ten rozum akurat utraciłam! <laughs> Za ile?
Taki konwent
Jak 100 zł to mogę kupić.
Dla poznajomości kuzynka 1000.
Nie.
No jak?
Odejdź, odejdź.
Dobry.
Widać mnie?
Dobry, to są wszyscy.
Widać? Witamy.
Dobry. Kończymy trzeci dzień, drugi vlog. Widzimy się jutro. Znaczy w sumie to z wami pewnie za tydzień. Adios.
Bye bye. Pa.